Zimą wszystko im wisi, głową w dół, hibernują się w jaskiniach i na zapomnianych strychach, bo oszczędzają energię na lato. A właśnie teraz są niesłychanie pożyteczne. Wbrew legendom gatunki żyjące u nas nie żywią się krwią, tylko komarami i muchami i co najważniejsze, są pod ścisłą ochroną.
Powinniśmy pozwolić, żeby nietoperz, jeżeli jest w jaskini i byśmy go spotkali, powinniśmy pozwolić, żeby on sobie wisiał, nie powinniśmy robić mu zdjęć, ponieważ na zimę nietoperze występujące w jaskiniach mają bardzo mały zapas energii, który pozwala im obudzić się na wiosnę. Jeżeli je obudzimy, w związku z tym nietoperz może, może mu zabraknąć energii, żeby się mógł wybudzić na wiosnę.
Nie wkręcają się we włosy, to kolejna horror bajka. A co, jak taki mini Batman wpadnie z wizytą do domu?
Otwórzmy na oścież okno, odsłonijmy firankę, zgaśmy światło i wyjdźmy z pokoju. Na pewno nietoperz sobie sam poradzi, sam wyleci, znajdzie wyjście. Natomiast jeżeli to jest środek dnia, to powinniśmy takiego nietoperza wziąć do pudełeczka, przetrzymać go do wieczora, kiedy to po prostu się ściemni i uwolnić go, on sobie sam odleci.
Im więcej nietoperzy, tym czystsze środowisko. Wprost naukowo tego nie stwierdzono, ale przecież są częścią wielkiej natury, a więc dbajmy o nie, nie przeszkadzając w ich tajemniczym nocnym życiu.